W przypadku kultywatorów, kompaktowych bron talerzowych i tym podobnego sprzętu firma Lemken już od lat stosuje nośnik systemów narzędziowych Gigant, o ile szerokość robocza mieści się w imponującym przedziale od 8 do 12 metrów. Na trzypunktowych zaczepach ram nośnika mocowane są po dwa segmenty narzędzi. Obecnie Lemken oferuje dwa warianty Giganta. Gigant 10 przeznaczony jest do lżejszych zespołów. Można w nim stosować kompaktową bronę talerzową Heliodor o szerokości do 12 metrów, kompaktową bronę talerzową Rubin o szerokości 8 metrów oraz segmenty maszyn Kompaktor i Smaragd o szerokości 8 i 10 metrów. Natomiast do zdecydowanie cięższych segmentów kompaktowej talerzówki Rubin o szerokości 10 i 12 metrów oraz do segmentów Kompaktora i Smaragda o szerokości 12 metrów przeznaczony jest nośnik Gigant 12. Hydraulicznie opuszczane koło podporowo-transportowe sprawia, że podczas jazdy po drodze nacisk na oś główną nośnika nie przekracza 10 ton. A na polu, dzięki opuszczeniu koła na uwrociu, na tylnej osi ciągnika skupia się wystarczająco duża masa, by zapewnić maszynie dobre właściwości trakcyjne przy zawracaniu. Kompensator wahań przy łącznikach dolnych umożliwia niezależne kopiowanie terenu przez segmenty. Ciągnik przeznaczony do współpracy powinien mieć moc co najmniej 300 koni mechanicznych.